Kinderen leren een nieuwe taal heel snel. Het beste is toch, zoals Magda zegt, een nieuwe taal te leren en tegelijkertijd de moedertaal en tradities te behouden. Hierbij helpen Poolse scholen.
Dwujęzyczne szkoły polskie są bardzo ważne dla rodziców, którzy zdecydowali wychowywać swoje dzieci poza granicami Polski. Są dlatego ważne, ponieważ uczą adaptacji i dysadaptacji pozytywnej. Oznacza to, że takie szkoły stworzone dla dzieci stawiają je w sytuacji, gdzie mogą wychowywać się w oparciu o nową kulturę, nowy język, jednocześnie nie zapominając o starej.
Szkoła polonijna daje dzieciom dwujęzycznym spotkanie się w większej grupie. Niejednokrotnie słyszałam od rodziców, którzy przyprowadzali dzieci do naszej szkoły, że po kilku spotkaniach w szkole te dzieci były odważniejsze w szkole holenderskiej. Została wzmocniona ich, podejrzewam, poczucie wartości. Zobaczyły, że nie są inne. Jest to bardzo duży wysiłek, bo są to spotkania sobotnie. Kadra składa się z wolontariuszy, którzy nie otrzymują żadnych wynagrodzeń. Największym problemem do zorganizowania um, jakiejkolwiek działalności polonijnej jest zorganizowanie lokalu.
Moim zdaniem najlepiej, że te dzieci mają kontakt, to jest dla nich najlepsze, że mają kontakt z wszystkimi Polakami, że podtrzymuje się tą tradycję i wspomina się o tym, że nie przesiąkają tak tym wszystkim, co się dzieje tutaj w Holandii, ale też cały czas mają kontakt z tym, co, co dotyczy nas, Polaków.
No na pewno dlatego, żeby język polski dalej się uczyła. Poznała też historię Polski, nie? To było też najważniejsze. No i kontakt. Kontakt z innymi dziećmi, z innymi ludźmi.
Ja prowadzę grupę najmłodszą, nazywamy się Wesołe Misie, prawda? I staramy się poprzez zabawę dzieci zachęcić do mówienia po polsku i do y, zaznajamiania się ze słownictwem. I to daje, daje dużą satysfakcję. Prze przebrany za babcię i ma ogromny brzuch. I pan leśniczy stwierdził, że chyba coś się stało nie tak. Po cichutku wszedł do domku.
Rzeczywiście historia szkoły polonijnej zaczęła się dwadzieścia lat temu, tak naprawdę dużo wcześniej, ale w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku Mary Eberle-Jaworski wpadła na pomysł, żeby otworzyć tę szkołę po raz kolejny dla paru rodzin, które chciały, żeby ich dzieci kontynuowały naukę języka polskiego. I w tym czasie właśnie padła propozycja, żebym ja udzielała lekcji dla tych dzieci. Większością głosów rodzice i dzieci zdecydowali, że to będzie szkoła pod imieniem Kornela Makuszyńskiego.
Myślę, że dużą pomocą dla szkół polonijnych byłby jakiś wyznaczny, czyli program, który możemy realizować, podręczniki, które można by było używać w różnych kategoriach wiekowych, nie tylko dla jednej.
Doświadczenie, które zdobyłam z prac w polonijnej szkole, mogłam wykorzystać w swojej częściowo pracy zawodowej. W dwa tysiące dwunastym został utworzony projekt dla dzieci emigrantów w holenderskiej szkole i tam wspierałam ich w tłumaczeniu i w rozwiązywaniu różnych problemów codziennych. I to doświadczenie ze szkoły polonijnej i znajomość dwóch kultur mogłam świetnie właśnie wykorzystać w tej pracy.
Forum Polskich Szkół w Holandii powstało dwadzieścia jeden lat temu z inicjatywy um, kilku szkół w Polsce, które, w Holandii, które wówczas istniały. Jesteśmy dumni z tego, że forum przetrwało dwadzieścia jeden lat, ciągle działając. Jest to bardzo ważne dla szkół, które istnieją w Holandii, ponieważ forum wspiera ich działalność w różny sposób, organizując przeróżne imprezy dla dzieci i dla dorosłych. Wspomnę może o kilku inicjatywach, które forum rozpoczęło. Na przykład od osiemnastu lat organizujemy Wierszowisko, co jest festiwalem poezji dla dzieci. Dzieci biorą w tym chętnie udział. Wakacyjny konkurs fotograficzny dla dzieci uzdolnionych fotograficznie. Od zeszłego roku organizujemy również Polonijny Dzień Dwujęzyczności skierowany do Polaków i do Holendrów, czyli to nie już jest, nie jest taka wewnętrzna impreza, ale jednak dla całej Holandii. Zrzeszamy w tej chwili dziewiętnaście szkół polonijnych z terenu całej Holandii. Oczywiście szkolimy naszych nauczycieli, stwarzamy im możliwość poznania osób z Polski, wprowadzamy również ekspertów języka, autorów książek, żeby po prostu pogłębić wiedzę o Polsce i udostępnić im, stworzyć im możliwość przekazania tej wiedzy również dzieciom, a tym samym zachęcenia ich do tego, aby utrzymywać kontakt z językiem polskim i z Polską.
Ik wilde graag weten hoe de overheid denkt over tweetaligheid. Ik praat met Patrick van Lunteren, wethouder Jeugd, Wonen en Wijken van gemeente Breda.
Ik denk niet dat het een, een, een taak is voor de, voor de overheid, hè, om, om, da, om dat soort dingen uh, continu te blijven financieren of ondersteunen. Hè. Ik denk dat het belangrijk is dat het van onderop komt, hè, dat mensen vanuit hunzelf uh, een, uh, elkaar gaan opzoeken om, om elkaars taal te leren of, of binnen, binnen je eigen cultuur, hè, het land van herkomst. Dat je zegt, we, we komen uit Polen, dus we praten met z'n allen Pools en we komen bij elkaar en dan is het makkelijk om je, om je gevoelens te uiten, om, om, het, om het gesprek eens een keer goed te voeren over wat er allemaal in je omgaat. Hè. Dat doe je toch het makkelijkst in je eigen taal, dat, dat, dat kan ik volgen.
En dat je daar cursussen doet om elkaars taal te leren. Omdat het belangrijk is om ook uh, ja, in je werk of op, je, uh, op school of, of gewoon in het dagelijks leven, als je iemand aardig vindt, het goede gesprek kan voeren. Ja, dat, dat is alleen maar mooi, maar ik denk dat dat vooral van, van, van onderaf moet komen en dat het daar ook moet blijven. En dat het niet een overheidstaak is om uh, ieder, iedereen tweetalig of meertalig op te leiden.
Ja, het is natuurlijk meer dan alleen een, een taal uh, die je meekrijgt in je opvoeding. Het is, het is een cultuur die je meekrijgt, een achtergrond. Um, ik, ik heb, ben veel in Polen geweest. Uh, dat betekent dat ik mij wat makkelijker kan inleven in andere culturen. Uh, want ik heb er al twee meegekregen in, in mijn opvoeding. Um, dat verrijkt voor mij erg mijn leven. En ik merk ook dat uh, andere mensen het interessant vinden als je meer dan alleen Nederlands bent. Als er nog een ander deel is van jou uh, dat, dat geleerd is aan een ander land, een andere taal, een andere cultuur. En daar willen mensen graag meer over weten.
Vinden ze dat aantrekkelijk? Vinden ze dat geheimzinnig? Uh, magisch?
Ja, ik, ik denk dat ze dat interessant vinden, omdat het een deel is dat voor hen uh, lastig is om, om te begrijpen. Uh, het is, het is ook ongrijpbaar.